To jest program Się Zobaczy, na kanale Się Zobaczy, a w nim znów nieco eksperymentalnie my, dwa misie z okienka. Piotr Gociek, pozdrawiam cię, drogi Łukaszu.
Tak, Łukasz Adamski z tej strony. Piotrze, pozdrawiam cię z pięknej Warmii, z pięknych Mazur. Z pięknego, chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć Allenstein, ale to było dawno i Breslau, Breslau też odsyłamy do naszego Breslau.
Doskonale widzę dzisiaj. Słuchaj, bardzo się cieszę, że widzę czerwone tony w obrazie, który jest przekazywany z pięknego miasta Olsztyn do nas, gdyż to pasuje do tematyki filmu, o którym dzisiaj będziemy mówili. Ja specjalnie postanowiłem nawet nie zaczesywać jakoś włosów na głowie, żeby było widać, jak bardzo one mi stanęły dęba po tym, jak obejrzałem najnowszy film Paula Thomasa Andersona Jedna bitwa po drugiej, One Battle After Another, i o tej produkcji, która jest dostępna w polskich kinach, chcielibyśmy kilka słów zamienić.
Mhm.
This is Bob Ferguson. I was a part of the French seventy-five.
Bitch, I felt like Tony Montana.
Steve Lockjaw just attacked my home, and I cannot remember for the life of my only child the answer to your question.
Maybe you should have studied the rebellion text a little harder.
I need to find my daughter.
Well, then call us back when you have the time.
To Paula Thomasa Andersona przedstawiać specjalnie nie trzeba. Czekamy po parę lat na jego, na jego filmy. Z reguły jest tak, że naprawdę jest na co czekać. Ja pamiętam jeszcze ten, ten szok, zaskoczenie, z jakim oglądałem Boogie Nights, później Magnolię, wiesz, od razu wiedziałem, że to jest nietuzinkowy twórca amerykańskiego kina i on jest nietuzinkowy i on jest osobny, ale to nie znaczy, że wszystko mu wychodzi, choć do tej pory bardzo wiele rzeczy mu wychodziło. Pamiętam, chwaliliśmy Licorice Pizza swego czasu. Ja jestem wielkim fanem jego filmu Mistrz. Uważam, że trochę był ten film niedoceniony i dużo ciekawych rzeczy o Ameryce Thomas Anderson miał tam, do, to, Paul Thomas Anderson miał tam do powiedzenia.
Wiesz, ja, ja tutaj ci wejdę w słowo, ja jestem zachwycony jego filmem Punch Drunk Love, czyli Lewy Sercowy, a z Adamem Sandlerem, bardzo ten film lubię.
No taki trochę zapomniany, prawda?
On jest, on jest zupełnie zapomniany.
Tak, tak, tak. Mhm, mhm.
Przy tym filmie, o którym teraz mówimy, pewnie będziemy mieli bardziej spór. Znaczy właśnie to jest tak, że nie będziemy pewnie mieli spór, sporu, jeżeli chodzi o ideologię, bo tutaj jednoznacznie go oceniamy, ale ja go jednak pod kątem filmowym dobrze oceniam, ten film, ale się zgadzam z tobą, to, kiedy, to co kiedyś rozmawialiśmy, że, bo ty pierwszy ten film obejrzałeś przede mną, że gdyby nie końcówka, to ten film byłby wielki.
Mhm. Mam takie właśnie wrażenie i za chwilę do tego dojdziemy, ale najpierw opowiedzmy sobie o tym, co to właściwie za historię mamy tam opowiedzianą. Mamy Rozpada się jakby na dwa plany czasowe ta historia. Zaczynamy od działalności grupy no, terrorystycznej, powiedzmy sobie wprost, grupy terrorystycznej, która sama siebie nazywa French siedemdziesiąt pięć. To jest też oczywiście zabawa, bo mnóstwo jest zabawy, agrepsów, aluzji w, w, w filmie Jedna bitwa po drugiej, French siedemdziesiąt pięć, słynny drink, wyjątkowo mocny, oszałamiający, po którym e, widzi się bardzo różne rzeczy, jak wieść niesie. Nie wiem, bo ja nigdy tego drinku nie, tego drinka nie próbowałem. Natomiast Leonardo DiCaprio, głęboko zakochany w bojowniczce rewolucyjnej o dźwięcznym pseudo Jungle Pussy, jest takim trochę ciapowatym, tak, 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 takim trochę ciapowatym osobnikiem, który jednocześnie jest tak głęboko zafascynowany, nie wiem czy ideami tej grupy, ale na pewno za, zafascynowany swoją partnerką.
Perfidia to się nazywa.
Ta grupa robi to, do czego wzywał swego czasu Weather Underground, Black Liberation Army, w Niemczech Rote Armee Fraktion, prawda, grupa Baader-Meinhof i tak dalej, i tak dalej, czyli wypowiada rewolucyjną wojnę porządkowi kapitalistycznemu, a ta rewolucyjna wojna po-, polega na tym, że się napada na banki, wysadza instytucje federalne, no i w ogóle jest to jakaś taka ekipa głęboko zafascynowana gerillą. Film się w ogóle zaczyna od sceny uwolnienia niesłusznie przetrzymywanych w ośrodku odosobnienia nielegalnych migrantów, gdzie nasza, gdzie nasi bohaterowie spotykają głównego antagonistę tej opowieści, wstrętnego białego rasistę w mundurze, którego gra Sean, Sean Penn. I mamy drugi plan czasowy, to znaczy po latach z walki rewolucyjnej wiele nie zostało, a mocno przytępiony w wyniku używania pewnych popalanych substancji Leonardo DiCaprio opiekuje się swoją nastoletnią, dorastającą córką, owocem miłości, owocem związku z rzeczoną Jungle, Jungle Pussy. I powiem ci, że wątki ojcowskie, wątki rodzinne, wątek, myślę, bardzo ważny, takie pytanie, czy dzieci powinny cierpieć za grzechy rodziców. To akurat mi się w filmie Paula Thomasa bardzo, Thomasa Andersona podobało.
Znaczy on jest, to jest też wątek w ogóle konserwatywny dosyć. To jest jedyny konserwatywny wątek w tym filmie, właśnie to takie ojcostwo. Sam Leonardo DiCaprio, ja wiesz, jak oglądałem w ogóle ten film, to jak sobie pomyślałem, czy ten film się w ogóle, czy to wszystko się dzieje w głowie Jeffa Lebowskiego, <laughs> totalnie naćpanego, bo on, on taki trochę jest, tak?
No, a, a tak, słuszne skojarzenie.
Ten Bob właśnie jest taki rozmemłany, on jest takim fajtłapowatym rewolucjonistą i y, z drugiej strony mamy tego, tego Stevena Lockjawa, tak? Sean Penn, który bardzo chce dołączyć do klubu y, gwiazdkowych awanturników, tak oni się nazywają. Są po prostu rasiści, którzy chodzą i, i naziści, no naziści, którzy chodzą w sweterkach Lacosty.
Nie?
To nie są zwykli naziści, to jest bardzo głęboko zakonspirowana grupa, do której dostać się równie trudno jest jak w najwyższe kręgi wtajemniczenia jakiejś loży masońskiej. To jest w tej interpretacji taki prawdziwy deep state, który rządzi Stanami Zjednoczonymi, czyli osobnicy, którzy właśnie tak naprawdę planują czystki rasowe. Właśnie czystość rasowa jest dla nich jakimś fetyszem, czymś naj, najbardziej ważnym. Bardzo skomplikowane rytuały przejścia, rytuały też vettingu, znaczy sprawdzania tego, czy ktoś w ogóle się kwalifikuje do tego elitarnego grona. Sean Penn bardzo, bardzo pragnie być jednym z gwiazdkowych awanturników. No ale może mieć pewien kłopot. Ja nie wiem, co my możemy tutaj zdradzić. Może nie wszystko zdradzajmy, natomiast powiedzmy...
Nie, no, mhm. Wszystkiego tak, wszystkiego nie zdradzamy, ale wiesz, bo, bo do pewnego momentu, do pewnego momentu i zaraz pewnie będziemy, no trochę musimy zdradzić, będziemy trochę o finale rozmawiać, natomiast do pewnego momentu ten film jest no, taką bardzo głęboką satyrą, która cały czas ma ten skręt bardziej lewicowy, bo ta satyra dowala wszystkim, to znaczy ona z jednej strony oczywiście dowala prawicy, ale ona też dowala lewicy, tym śnieżynkom tra, z, z tej epoki trans, którzy to się czepiają do, do tych, którzy nie takie zaimki używają, jakie powinni.
Mhm.
Tam do pewnego momentu masz taki pojazd po wszystkich. Wszystko jest na bardzo, na takim, na takiej nucie bardzo wysokiej, tak? Jest wszystko przerysowane, aktorstwo jest przerysowane. Paul Thomas Anderson mówi, dobrze, ja teraz, ja teraz to, to lustro przed wami postawię i się przejrzyjcie. Wy prawacy, wy lewacy się przejrzyjcie w tym lustrze, jacy wy jesteście durni wszyscy. No tylko że Paul Thomas Anderson trochę przypomina to, ja jestem wielkim fanem Aż poleje się krew, uważam, że to jest arcydzieło, ten film, natomiast no chyba przypomina trochę to, że on nakręcił Aż poleje się krew na podstawie książki Oil Uptona Sinclaira, komunisty, tak? Komucha, który jeszcze straszne rzeczy o Polsce w tej książce pisał, na szczęście film taki nie jest, on z tych najbardziej radykalnych marksistowskich tez jest wykastrowany film. Ale ja mam takie wrażenie, że, że, że że jedna bitwa po drugiej jest w pewnym stopniu takim sequelem Aż poleje się krew, gdzie Paul Thomas Anderson mówi, słuchajcie, no ten amerykański kapitalizm to jest po prostu spieprzony od samego początku do samego końca.
Wiesz co, ja postawiłem taką tezę w swojej recenzji pisanej filmu Jedna bitwa po drugiej, że w, szczególnie w środkowych partiach tego filmu on jest bardzo dobry, jeśli chodzi o stawianie tych luster, o których mówisz, ponieważ ja bym go interpretował tak. To jest właśnie owo postawienie lustra i pokazanie, jak idiotyczne są wyobrażenia dwóch skrajnych grup nawzajem na swój temat. To znaczy, naprawdę są tacy ludzie w Ameryce, którzy uważają, że każdy, kto ma inny kolor skóry, to jednocześnie ma w domu kałacha, gdzieś tam śpi na tym kałachu i marzy tylko o tym, żeby wyjść, zabijać policjantów, wysadzać w powietrze banki, budynki gubernatorów i tak dalej, i tak dalej. I każda siostra zakonna potajemnie uprawia konopie i jest członkinią jakiegoś podziemnego ruchu rewolucyjnego i tak dalej, i tak dalej.
I to jest przejaskrawione, tak, doskonale przejaskrawione. W drugą stronę też domyślam się, znaczy domyślam się, po prostu tak jest, że są z kolei tacy, którzy uważają w Stanach, że naprawdę jacyś oszalali prawicowi rasiści potajemnie pociągają za sznurki i ich obraz tego klubu gwiazdkowych awanturników, te wszystkie praktyki jest tak przejaskrawiony, że oczywiście nie ma żadnej wątpliwości, że to jest bardzo, bardzo czarna satyra.
Szczegól, szczegól, szczególnie dzisiaj, wiesz, że z jednej strony mamy zamachy, gdzie giną no, prawicowi influencerzy.
A to do tego, to do, tak, to do tego za chwilę dojdziemy.
Tak, gdzie... Ta, tak, ale wiesz, no, no.
Tylko widzisz, tylko, tylko zabawa kończy się w tym momencie, ta satyra i ta, ta waga przestaje działać, w momencie, kiedy jednak dochodzimy do finału i do ogólnej wymowy filmu, i jak sobie ogólnie popatrzymy na to, kto ma budzić naszą sympatię, a kto nie. I okazuje się, że hasło Viva la Revolution, które rzuca w pewnym momencie DiCaprio do Benicio del Toro i my się wtedy śmiejemy, bo to jest kawałek komedii po prostu, bo to jest prześmieszna scena, jak oni uciekają tam, rzucają do siebie te karabiny, DiCaprio spada z tego, z tego, z tego dachu i tak dalej. To jest po prostu farsa, to jest po prostu prześmieszne.
I, i, i krzyczy, i krzyczy, i krzyczy to, tutaj muszę wejść, krzyczy to do aktora, który zagrał Che Guevarę w takim propagandowym filmie czterogodzinnym, gdzie sześciogodzinnym Stevena Soderbergha.
Ale dokładnie, dokładnie.
Ja się
No dodajmy, że film Andersona ma trzy godziny też. Natomiast jakby wiesz, do, do, dokończę tylko myśl. Nasz śmiech w gardłach gdzieś więźnie w momencie, kiedy odkrywamy, że w ostatecznej wymowie to Paul Anderson nie mówi jednym i drugim, patrzcie na siebie, jacy jesteście kopnięci, jak wy siebie w karykaturalny sposób portretujecie, tylko przyznaje rację tym, którzy właśnie zamierzają tą całą kapitalistyczną Amerykę wystrzelać, wysadzić w powietrze, wiesz, no i boli.
I, i, dlatego, i dlatego ja uważam, że to było, że to byłby wielki film, gdyby nie ostatnie, ostatnie dwie minuty tak naprawdę. Znaczy, gdyby nie ostatnia scena tego filmu, tak naprawdę, to ja bym uznał, że to jest przech, przechylona na lewą stronę satyra, tak jak wszystkie satyry praktycznie, ale że to jest naprawdę coś bardzo, ale to bardzo dobrego. Wiesz, ja nie wiem, no ty czytasz wszystko, drogi Piotrze, więc nie wiem, czy ty czytałeś Vinland właśnie Thomasa Pynchona, na podstawie której to książki jest oparty ten film.
Bardzo luźne są, ba, bardzo luźne są tutaj te inspiracje, ale przypomnijmy też, że wcześniej, że wcześniej Anderson zekranizował Wadę ukrytą Thomasa Pynchona i mnie się akurat tamten film podobał.
No właśnie, bo ja nie wiem, jak jest, bo, bo, bo tamta... Tak, ale, ale zobacz, tamta książka, mówię o tym Vinland, ona była z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, ona była osadzona przed reelekcją Ronalda Reagana. I ja nie czytałem tej książki, ale ona opowiadała o bankructwie pokolenia sześć osiem przed no, kolejną kadencją Ronalda Reagana. Ten film pojawia się w momencie, znaczy, moim zdaniem odbiór tego filmu jest taki, a nie inny, szczególnie na prawicy amerykańskiej. Ja teraz widziałem, jak Ben Shapiro rozszarpywał ten film za to, znaczy oskarżał w ogóle ten film o to, że on, że on zachęca do przemocy wobec funkcjonariuszy I C E, tej służby, tak?
No bo zachęca, no bo, no bo, no bo
Tak, ale, Tak, tak, tylko wiesz, ten film wszedł po prostu w takim, a nie innym momencie, to znaczy ta spirala z jednej i z drugiej strony, też ta trumpowska, ona się nakręcała tak bardzo, że ten film chyba troszeczkę jest, trochę dostał rykoszetem przez to, że tak szybko ta rzeczywistość poszła, bo gdyby nie było tego, bo ten film, no, wiesz, proces wiemy, jak, jak trwa powstania filmu, to jest dwa trzy lata, tak? Zanim scenariusz się dostanie w, do rąk producentów, bardzo możliwe, że zielone światło ten film dostał, zanim Trump został prezydentem, więc
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było zielone światło, więc no, to była jeszcze inna sytuacja.
no,
Ale zgadzam się z tobą, film Jedna bitwa po, bitwa po drugiej wszedł do kin i w Stanach, i w innych krajach w najgorszym momencie, jaki można było sobie wyobrazić.
no właśnie.
W sytuacji, kiedy przetacza się dyskusja na temat haniebnej tradycji stosowania przemocy w życiu politycznym Stanów Zjednoczonych, kiedy jest, kiedy prawica amerykańska opłakuje Charliego Kirka, kiedy Antifa wywołuje zamieszki w Portland, prawda, i Trump wysyła, jak nie Gwardię Narodową, to za chwilę kogoś tam jeszcze innego pośle i tak dalej. Więc to jest fatalny, fatalny moment. Ale powiem ci, jest jeszcze jeden powód, dla którego ten moment jest fatalny. To jest w ogóle bardzo ciekawe, jak się historia splata z, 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 z kinem. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale dosłownie parę dni temu agencje podały informację o tym, że na Kubie po wielu latach życia w spokoju zmarła niejaka Assata Shakur. To jest członkini Black Liberation Army, która w siedemdziesiątym trzecim roku w New Jersey zabiła policjanta. Wcześniej brała udział w rozmaitych akcjach, dokładnie takich jak te, które widzimy w pierwszej półgodzinie filmu Jedna bitwa po drugiej. Wysadzała banki, porywała ludzi dla okupu, e, no robiła rozmaite straszne rzeczy, wymuszenia, przemoc, broń i tak dalej, i tak dalej. Co więcej, tam jest nawet ten wątek, że z jednego z zarzutów w sądzie ją w ogóle uniewinniono, bo była w ciąży. Prawda? <laughs> Popatrz sobie, popatrz sobie teraz na postać właśnie, którą też mamy w filmie Jedna bitwa po drugiej.
No tak, tak, tak.
Ona później uciekła z więzienia, słuchaj, zorganizowano śmiałą ucieczkę z więzienia. Najpierw do Meksyku, potem na Kubę. Trafiła bardzo szybko na listę dziesięciu najbardziej poszukiwanych przez F B I. Była w ogóle pierwszą kobietą w dziejach, która trafiła na, na tę listę. No i teraz, słuchaj, no trudno nie widzieć w bohaterce i ukochanej Leonardo DiCaprio w filmie Jedna bitwa po drugiej lustrzanego wręcz odbicia Assaty Shakur. I teraz co się dzieje? Przychodzi wiadomość o tym, że ona sobie zmarła w spokoju w wieku tam iluś tam, nie wiem, ilu siedemdziesięciu iluś lat na Kubie. I jak to przyjmuje ten łołkowy, lewicowy tłum? Z radością, że bohaterka rewolucyjna, że aktywistka, wiesz, to poważne tak zwane legacy media informują o tym, że zmarła aktywistka, bojowniczka o prawa czarnych. Po prostu, po prostu bandytka z Black Liberation Army.
No tak, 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 tak.
I jak, jak z tego punktu widzenia jeszcze popatrzysz sobie na to, co oglądamy w jednej bitwie po drugiej, no to to jest haniebne. To, co opowiada Paul Thomas Anderson, po prostu jest haniebne.
No tak, no tak, tak, ale wiesz, no to Jakby nie sądzę, żeby on skalibrował to akurat z tym, że ta kobieta, wiesz, zmarła.
Ale myślę, że Assata Shakur się bardzo inspirował, kiedy tworzył postać Jungle Boy.
Znaczy, ja myślę, że on się inspirował po prostu tą książką, tak? I, i, i bardzo możliwe, że ona jest zainspirowana życiem jej. To znaczy, wiesz, gdyby ten film powstał kilka lat temu, to byśmy tak go ostro pod tym kątem ideologicznym nie odbierali, bo ja, wiesz, ja cały czas bronię tego filmu jako filmu. Ja się, ja, ten film jest przezabawny, ten film ma znakomitą scenę pościgu samochod, samochodami, jak skaczą po tych pagórkach, tak? Ten film jest takim, takim naprawdę kawa- kawałem kina. Prawdziwego kina przez duże K. Paul Thomas Anderson jest genialnym reżyserem, który opowiada pięknie tą historię. Natomiast politycznie ona też mi jest bardzo daleka, ale myślę, że wiesz, ta temperatura, która dzisiaj w Stanach jest absolutnie no, makabryczna i ja się zgadzam z tobą. Z jednej strony Antifa i lewackie bojówki, z drugiej strony coraz bardziej skrajni te, skra, skrajne też prawicowe grupy przy MAGA, neonaziści, którzy też przecież mają prawo w Stanach Zjednoczonych maszerować, oni zawsze tam byli, pierwsza poprawka do konstytucji, oni też się nagle budzą, K K K się budzi, no a Stany Zjednoczone zaczynają płonąć, tak? I jedna i druga strona dorzuca oliwy do tego ognia, dolewa tej benzyny.
No i Paul Thomas Anderson właśnie dolał tej benzyny swoim filmem i wiesz, i, i ja się będę kłócił z tobą, to znaczy mnie się wydaje, że ten film no właśnie nie jest do końca udany jako dzieło filmowe.
No tak, ale Trump...
Tam są dłużyzny, on jest trochę konstrukcyjnie prze, przetrącony. Jest kłopot z, z, z postacią Leona, graną przez Leonardo DiCaprio, która właściwie jest takim protagonistą bez właściwości. Choć być może jest w tym jakiś kawałek prawdy historycznej, że do ruchów ideowych zawsze wpadają też tacy ludzie, którzy właściwie trochę jak wiesz, jak obywatel Piszczyk znienacka się budzą w środku tłumu, który woła na Kowno, na Wilno, prawda, i tak dalej.
Ale... Ale wiesz co, ale może to jest, ale Piotrze, może dlatego tak jest, że, że on jest właśnie tą postacią wyjętą z książki jako przegrany rewolucjonista ruchu sześćdziesiąt osiem, czyli taki Big Lebowski. Zobacz, Jeff Lebowski w Big Lebowskim, on był typem dokładnie takim samym. Znaczy on w pewnym momencie mówi, no, no że teraz mam taki przestój, że tam wyrzucili mnie z uczelni, bo za dużo trawki paliłem, za dużo czegoś. I on jest takim człowiekiem w tych latach dziewięćdziesiątych, w czasie wojny w Iraku, tej pierwszej wojny w Iraku, który no w zasadzie no, te idee hipisowskie są mu bliskie, bo jest leniem, tak? Ale tak naprawdę całą resztę gdzieś tam przerżnął. I tutaj trochę tak jest z DiCaprio. Ja mam wrażenie, że on jest wzięty z tej książki, jest wzięty z tego świata sześć osiem, może trochę nie pasuje do tego tutaj świata, no bo przecież oni tutaj mówią o, jeżeli ten film się dzieje teraz, tu i teraz, tak? Mniej więcej on się dzieje w dzisiejszych czasach, no to jeżeli sięgniemy do tych dwudziestu lat temu, no to co? Wtedy Bush był prezydentem, nie? No to faktycznie takie postacie hipisowskie nie do końca funkcjonowały, więc tu się z tobą zgodzę, że może błędem jest to, że DiCaprio jest za bardzo zanurzony w oryginalną książkę, a reszta postaci to są już ci rewolucjoniści post pokolenie sześć osiem. No bo jak skończyło pokolenie sześć osiem? Pokolenie z sześć osiem skończyło albo na Wall Street, zmonetyzowało swoją rewolucję i sprzedało, albo skończyli na uczelniach wyższych, tak?
No, ale przypomnę ci, że to był właśnie wielki triumf tego pokolenia, ponieważ to, czego nie udało się załatwić granatami i bombami, to zostało załatwione przez marsz przez instytucje. I to, że mamy taki, a nie inny fatalny obraz dzisiejszych amerykańskich uniwersytetów, to jest właśnie efekt tego, że pokolenie sześć osiem zaczęło marsz przez uniwersytety. Przez
Uniwersytetów tak, ale ci, którzy poszli na, do Wall Street, na Wall Street, oni się stali konserwatywni, oni się stali taki jak Gordon Gekko, który mówił, że chciwość jest dobra, tak? I Oliver Stone też się rozliczał z własnymi przyjaciółmi właśnie tym filmem. I tutaj tak, ja się z tobą zgodzę, że może ta postać DiCaprio jest wyjęta trochę z innego świata, natomiast sam film jako film to jest takie dzieło filmowe, które, znaczy to jest takie dzieło, które przypomina, czym jest istota kina, tak? Którą, który się ogląda na dużym ekranie, który jest takim zamaszystym pociągnięciem kamery też zrobiony. Ja po, pod względem filmowym to bronię bardzo.
Słuchaj, Były, były sekwencje, które mi się bardzo podobały pod względem technicznym. Kreacja Seana Penna jest absolutnie rewelacyjna i ciekawe są, i ciekawe są też te wątki, że i jemu ten problem ojcostwa, który dotyka DiCaprio, został w pewien sposób przyklejony i bardzo ciekawe są, bardzo ciekawe jest obserwowanie jego, jego twarzy, jego gry w momencie, kiedy się decydują losy.
Genialna jest, tak.
Akurat tego wątku więcej nie będziemy, nie będziemy opowiadali, ale moja ocena jest zdecydowanie na nie. Uważam, że to jest film poniżej poziomu, do jakiego przyzwyczaił nas Paul Thomas Anderson. Uważam, że każdy powinien oglądać ten film naprawdę na własne ryzyko. Nie ośmielę się zarekomendować jego, jego oglądania.
No aż tak.
Po prostu uważam ten film za bardzo szkodliwy i bardzo moralnie wątpliwy. Wiesz, no, jest kłopot z tego typu produkcjami, że autorzy zawsze mówią, a nie, no bo to jest satyra, bo my tutaj gaz do dechy, prawda, to jest taka konwencja i tak dalej, nie? Ale na końcu okazuje się, że kiedy z tą konwencją zderzy się ktoś, kto pewnych rzeczy nie wie, no to po prostu staje się, to, to, to daje się porwać, daje się unieść, a nie spogląda na sprawy trzeźwo. Przypomnij sobie, ile jest technicznie znakomitych sowieckich filmów, nawet takich trochę przygodowych, jak czterdziesty pierwszy na przykład, które jako opowieść ogląda się, opowieść fabularną z zaskakującymi zakrętami akcji, z ciekawie stworzonymi postaciami, ogląda się nieźle, do, do momentu, kiedy nie dojeżdżamy do finału i teraz wiesz, pokolenie tych, którzy nie pamiętają, czym był komunizm, dzisiaj może oglądać te filmy i nie mieć w ogóle zielonego pojęcia o tym, o co tak naprawdę chodziło.
Tak, tak, chociaż wiesz, chociaż ja, wiesz, no ja, ja jednak uważam, że ten film przez większość czasu, przez dziewięćdziesiąt prawie procent dowala obu stronom, delikatnie wybielając stronę lewą. Natomiast ten sam finał to jest opowiedzenie się po jednej ze stron. Dlatego ja uważam, że wiesz, że to jest film, który, no, tak jak już mówiłem, znakomicie się ogląda.
i jest filmem o wielkim skrzywieniu ideologicznym w jedną zupełnie stronę. Natomiast wiesz co, nie sądzę, żeby on był jakoś specjalnie niebezpieczny. W dzisiejszych czasach, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie ta temperatura jest tak wysoko nagrzana, czy ten film by się pojawił, czy on by się nie pojawił, to starcie między szaleńcami z jednej strony, z lewej, z lewej strony, a z drugiej strony z MAGA jest tak wielkie, że i tak dojdzie do jakiegoś uderzenia. Nie wiem, czy, czy też widziałeś, jak zastrzelono Kirka, jak, jak, dokona, jak, jak, jak no ten straszny zamach, wiesz, miał miejsce, to kto był tym, który bardzo tonował emocje? No bardzo Bernie Sanders tonował emocje, bardzo Barack Obama tonował emocje. Oni wszyscy mówili, słuchajcie, nie, stop, tak nie możemy. Kirk chciał dyskutować, może się z nim nie zgadzaliśmy, to mówił Bernie Sanders, ja się nie zgadzałem.
Ale, ale, to samo, ale to samo powiedział Sean Penn. Sean powiedział, Sean Penn powiedział, ja kompletnie nie zgadzam się ze zdecydowaną większością rzeczy, które mówi Charlie Kirk, ale nie odbieram mu prawa głoszenia jego opinii.
Tak.
Z drugiej strony, no popatrzmy sobie, że komentariat konserwatywny, prawicowy szaleje w Stanach po filmie Paula Thomasa Andersona i ja się wcale nie dziwię, bo ma jeszcze jeden dodatkowy powód. Jeżeli żeśmy na moment skręcili jeszcze, wiesz, na te wątki polityczne, to to w jaki sposób tak zwane legacy media i liberalni komentatorzy związani, czy, czy sojusznicy medialni Partii Demokratycznej, wiesz, przyjęli zabójstwo Charlie'ego Kirka, to w jaki sposób to komentowano, to w jaki sposób Związek Nauczycieli w Chicago, wiesz, złożył hołd tej wspomnianej przeze mnie Assacie Shakur po tym, jak ona zmarła, jako bojowniczce, wiesz, o wolność i, i prawa obywatelskie, no to rzeczywiście jeży, jeży włos na
Nie, no bo to, wiesz, to jest problem, wiesz, w ogóle jest problem szerszy, to już nie jest pewnie na ten program i nie będziemy tego mocno kontynuować, ale w ogóle jest problem dzisiaj tego, że nie ma nazw na, ten, na, na, na te rewolucyjne ruchy, które w postmodernizmie politycznym przeobraziły się i do końca trudno je nazwać. Dzisiaj ciągle jest to ciąg, jest ciągłe pukanie do trumien z napisem marksizm i faszyzm, chociaż te, te określenia nic nie znaczą. Jak spojrzysz z jednej strony na lewackie ruchy, one może bardziej są po szkole frankfurckiej, bardziej się marksistowskie.
Słuchaj, słuchaj, całkiem, całkiem niedawno Rasmussen Report dokonał w jednym z swoich filmów bardzo ciekawej analizy tego, jakie są poglądy tych niby zmierzających na prawo, konserwatywnie budzących się młodych Amerykanów. I okazało się, że oni głosują na prawą stronę w tej chwili i w wyborach lokalnych, i w wyborach prezydenckich i dali zwycięstwo Trumpowi, ale jak się ich pyta o poglądy na konkretne sprawy, to oni wcale nie są tacy kapitalistyczni i konserwatywni.
Oczy, oczywiście, ale on, on oczywiście...
Oni na przykład mówią, oni na przykład mówią, że trzeba nacjonalizować wielkie banki, że trzeba nacjonalizować coś tam, ale wiesz dlaczego? To jest odchylenie się wahadła po tym zwyrodnieniu turbokapitalizmu, tego Wall Streetowego kapitalizmu, który Świat, w którym wszyscy, którzy bawili się w biznes, mieli mniej lub bardziej równe, równe szanse, zamienił w grę, w której zawsze wygrywają oni, bo jak im się będzie źle działo, to albo rząd im pomoże, albo się ograbi drobnych ciułaczy, wiesz, i to jest też zwrot, który gdzieś tam głęboko w tym wszystkim jest.
Mm. Mhm.
Rzeczywiście temat na, temat na osobne rozważania. No dzisiaj pozostaje mi powtórzyć, nie wiem jak... No twoja rekomendacja jest taka, że jako dzieło filmowe ty tego filmu bronisz, jego przesłania nie bronisz.
Tak, tak. Uważam, że to jest tak, tak. Uważam, że to jest świetny film.
Ja jestem dużo bardziej surowy i, i powtórzę, że trzeba to, jeśli już to chciałby oglądać, to naprawdę na, na własne ryzyko i bardzo nisko w dorobku Paula Thomasa Andersona ten film.
Mhm. No ja tylko jeszcze na sam koniec powiem już nie o filmie, ale ja teraz jestem w trakcie lektury bardzo ciekawej książki Arlie Russell Hochschild, Skradziona Duma. Zwykle to krytyka polityczna wydała, ale to jest książka, która pokazuje to, o czym ty mówisz, czyli część elektoratu właśnie MAGA Trumpa z Appalachów, tych bidoków, o których J D Vance pisał, jak bardzo oni przez to, że przez liberałów zostali skopani, stłamszeni, wypluci przez system i przez neoliberalizm i też kapitalizm w takim wydaniu libertariańskim, dlaczego oni skierowali się w tą stronę właśnie MAGA. To jest bardzo ciekawa książka, bo ona jest napisana bez oceniania tych ludzi, nie? Więc też w kontekście tego filmu warto byłoby na to spojrzeć, bo to jest, tutaj się chyba zgodzimy, choć mamy inne, inną percepcję w ogóle trochę tego filmu, że to jest film na wskroś amerykański i Amerykanie go chyba jeszcze mocniej odbierają, bo my nie mamy takich problemów, jak w tym filmie widzimy.
Ja bym powiedział, że to jest film na wskroś hollywoodzki, bo jak sobie przypomnę, że Hollywood kreował na, na bohaterów zwolennika segregacji rasowej, czyli Malcolma X, to znaczy w jego wypadku segregacja rasowa miała polegać na tym, że nie mogą żyć obok siebie biali i czarni, i czarni się powinni odwrócić plecami od białych i w ogóle zbierać broń, żeby się z nimi rozprawić. Czy Che Guevara, o którym ty wcześniej mówiłeś, którego wykreowano z komunistycznego zbrodniarza na jakiegoś romantycznego bohatera opowieści przygodowych. Tak, tak, pod tym względem Jedna bitwa po drugiej jest filmem bardzo hollywoodzkim i bardzo amerykańskim. I myślę, że to jest akcent, którym możemy dzisiejsze rozważania zakończyć, zapraszając oczywiście gorąco do tego, żeby subskrybować kanał Się Zobaczy, żeby zostawiać lajki, żeby komentować, żeby przekazywać innym o tym, że na osobnym kanale spotykamy się z Łukaszem i rozmawiamy. Nie tylko jako misie z okienka będziemy rozmawiać, będą też rozmaite inne niespodzianki, bo całkiem niedługo czeka nas też przeprowadzka do zupełnie nowego studia, szanowni państwo, i wtedy będzie się działo. A przy okazji ja zaproszę też do tego, żeby zwrócić uwagę na to, że za moment rusza na YouTubie kanał Piotr Gociek Zaprasza i stamtąd czasem też filmowi goście do Się Zobaczy będą zaglądać. Pierwszy już całkiem niedługo, ale jeszcze tego do końca wszystkiego zdradzał nie będę. Dzięki ci, Łukaszu, serdeczne. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy państwu.